Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. W ostatnich dniach informowałem wielokrotnie o tym konkursie z okazji pięciolecia gry World of Tanks, że na piątych tierach kto zrobi dobry exp bazowy, nie grając w Plutonie, na zwykłych bitwach losowych od dwunastego do dwudziestego szóstego kwietnia ma szansę wygrać zajebistą nagrodę, w ogóle zajebiste nagrody, bo pierwsze miejsce jest niesamowita nagroda, ale późniejsze nagrody też są fajne. A więc ta bitwa, którą teraz zobaczycie, zobaczycie, może będzie dawała graczowi wyjazd do Bovington typa pięćdziesiąt dziewięć oraz kurtkę, chyba skórzaną. A tym graczem jest Night Fury sześć sześć sześć. Cześć.
No cześć, witam.
A czołg to piątotierowy T jeden Heavy amerykański ciężki czołg piątego tieru. Oczywiście nie wiedziałeś o konkursie, po prostu ekspisz tą linię, tak?
E, tak właśnie, no eks-, ekspiłem sobie tam tą linię, chciałem y, trzydzieści bitew sobie zrobić, już tam wyekspiony tym czołgiem i tak nawet nie wiedziałem, że y, konkurs jakiś jest czy coś i tu taka bitwa się trafiła.
I to jest akurat trzydziesta bitwa, nie?
E, tak, akurat dokładnie trzydziesta bitwa to jest tym czołgiem.
Mhm. Ja przepraszam gościa, który wczoraj występował u mnie w Pokaż co potrafisz. Miałem problem z komputerem, ale teraz już jest wszystko ok. A więc na początku kilka pytań, które zadaję wszystkim graczom występującym u mnie. Night Fury sześć sześć sześć. Dlaczego tak nazwałeś się w grze World of Tanks?
Albo y, no, te, lubię smoki, spodobał mi się film właśnie o, o smoku poniekąd i y, jakoś tak mi się spodoba, spodobała ta nazwa, nie?
Dobra. To te, teraz porozmawiajmy na temat tego czołgu.
Tak.
Albo, albo jeszcze powiedz w ogóle, bo jesteś na totalnie prawym środku, prawie środku mapy, czyli jaki miałeś plan? Tu nie ma artylerii, czyli co chciałeś na tej mapie, czyli to jest lotnisko, zrobić tym czołgiem?
No to chciałem generalnie pierw ten środek ogarnąć. Yy, no to widziałem, że nikogo nie było, a że na topa mnie rzuciło, to byłbym w stanie cokolwiek tutaj zatrzymać, jakby yy, no, tu ten ktoś chciał wyjechać, nie? No tutaj jak widzimy już ten środek ogarnięty, ale z prawej flanki tam zaczęli wyjeżdżać.
Mhm. Jeżeli chodzi o ym, charakterystyki, y, zalety tego czołgu, już zapewne zauważyliście, ci, którzy nigdy nie grali tym czołgiem, zobaczyli, że przód dinga, że szybkostrzelne działo, że dobra penetracja i że dobra depresja. Yy, czy to są jedyne zalety tego czołgu? Jak byś ocenił ten czołg, jeżeli chodzi o zalety i wady?
No do zalet to pewnie ten, ten pancerz z przodu będzie jak na te niskie poziomy rzuci. Tam później zobaczymy, to sporo, sporo tym pancerzem odbiłem. No to, to działo też często tu widzę prze, przebija. No a do wad to no trochę wolny jest, ale, ale pod górkę dobrze w miarę jeździ.
Dobra, to ja teraz powiem, dlaczego taki dobry, czyli cyferki.
Jak, tak.
Mówisz pancerz, a więc pancerz z przodu jest grubszy niż K W jeden, czyli dziewięćdziesiąt pięć przecinek trzy, po bokach pięćdziesiąt dwa, ale te, te boki naprawdę to jest ogromna przestrzeń, to, to jest wada. No jeżeli ten czołg jedzie boczkiem, a czołgi widzą ten bok, no to ma przesrane, nie? Głównie styl gry tym czołgiem należy ustawiać się przodem, przodem z lekkim kątem do wrogich pojazdów. Działo, mówisz zaleta, tak. Jak widzicie, pluje tymi pociskami, no nie wiem, chyba co trzy sekundy. Nie jestem pewien co ile, nie pamiętasz?
Nie, to no to jakieś yy, no coś koło trzech sekund, no trzy i pół może.
No. Coś około trzech sekund pluje pociskami z penetracją sto dwadzieścia osiem na zwykłych pociskach. Jeżeli rzuci na topa, czyli to jest taki, można powiedzieć, dobry topowy czołg. Oczywiście, jeżeli rzuci na wyższe tiery, już te zalety tego czołgu typu dobra penetracja, szybkoszczelność i przedni pancerz już niestety spadają, nie? Czyli to jest bardzo dobry, o ile nie lepszy niż K W jeden czołg na topa.
Tak, zgadzam się.
No jak widać, strzelają, strzelają, już trzynaście zablokowanych pocisków i nie mogą spenetrować.
To z przodu widziałem, że właśnie ten Grant we mnie strzelał, to tam wiedziałem, że on ma dość słabe to działo i mnie prze przebić nie mógł. A tu tam z lewej strony mnie przebijał, to pierw tego chciałem ogarnąć. No i z tym Hetzerem sobie nie mogłem poradzić troszkę.
Jeżeli ktoś chce później użyć mocniejsze penetracje, no to na Goldzie mamy podkalibrówki z penetracją sto siedemdziesiąt siedem. Uszkodzenia yy, to jest sto piętnaście, co jak widać bardzo szybki czas plute.
<clears throat> Pancerz wieży, tutaj mamy sto jeden przecinek sześć, ale ta wieża nie jest zbyt ogromna i ma dobrą depresję, czyli można właśnie na takich pustynnych mapach, gdzie są jakieś takie pagóreczki, wystawiać delikatnie wieżę, obniżać działo minus dziesięć maksymalnie. I już zrobiłeś ponad trzy tysiące trzysta obrażeń. To już jest na piątkę zajebisty wynik. A jeszcze zostały cztery pojazdy.
Tak. Tak, z czego jeden B D R, który to też mógł mnie roz-, ten zniszczyć, nie?
Mhm. No i jeżeli chodzi o mobilność, prędkość maksymalna tylko trzydzieści pięć przecinek cztery, tylko albo aż, no ciężko powiedzieć, to jest czołg ciężki. Ale zobaczcie, no podjazd pod górki bez żadnego problemu, bo silnik jest dziewięćset osiemdziesięciokonny? dziewięćset sześćdziesięciokonny. Więc jak widać, to jest fajny czołg. Nie wiem, czy nie bardziej, czy nie najbardziej mobilny, jeżeli chodzi o podjazdy pod górki z wszystkich czołgów ciężkich tieru piątego. No i B D R-ek tutaj.
To nie trafił, ale nie wiem, czemu on się później w prawo spojrzał, ale...
Jeszcze masz w drużynie wariata, to wiedziałeś o tym, tak?
Tak. Właśnie jakby jego nie było, to, to by miał jeszcze jeden medal, nie?
Tak jest. Yy, jakby jego nie było, byłoby, byłby jeszcze jeden medal. Yy, I w zasadzie no, mógłbyś walczyć tu też o Rosjeni, ale jakoś, no niestety, ktoś tam ubił.
No właśnie, nie udało się.
Bo
Ale trzynaście, trzynaście zniszczonych czołgów jest, to też wydaje mi się, że dobry wynik.
dobry wynik, to jest bardzo dobry wynik, po pierwsze, a po drugie, yy, ty masz założone konto, ty nie jesteś no life'em, ty grasz od początku tak samo jak ja, dwunastego kwietnia dwa tysiące jedenastego założone konto i yy, dopiero masz rozegranych chyba trzynaście tysięcy bitew, a ja mam czterdzieści siedem i pół, więc yy, nie jesteś,
No ze trzy, trzy razy więcej masz. No.
tak, nie jesteś no life'em.
No.
Pierwszy pull i od razu trzy prawie Rosjeni, no.
Tak.
Więc było cool. Stalowa ściana, High Caliber, Top Gun i Cool Headed. Jeżeli chodzi o wynik. A więc prawie cztery tysiące obrażeń na piątym tierze, no to jest, no, na ten czołg plujący po sto piętnaście to jest bardzo dobrze. cztery tysiące obrażeń o wiele łatwiej zrobić na O I Eksperymentalu, który co osiem i pół sekundy pluje po trzysta.
Jeżeli chodzi o exp, dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć, zablokowanych, yy, dwa i pół tysiąca ponad, yy, obrażeń i zarobek sześćdziesiąt dwa ponad tysięcy kredytów. Wszystko w ponad siedem minut, czyli bardzo szybki, dynamiczny, bez zatrzymania bitwa, która, tak jak mówiłem, w tej chwili w klasyfikacji właśnie tego konkursu najlepszy wynik jest na O I Eksperymentalu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Ty zrobiłeś no ponad sto bazowego więcej. dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć, a nie, prawie sto więcej. dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć, a spełniłeś wszystkie wymagania, bo tutaj sprawdzaliśmy w regulaminie, czyli grałeś w określ-, to było tam dwudziestego któregoś kwietnia, czyli od dwunastego do dwudziestego szóstego, grałeś sam, grałeś w bitwie losowej, masz powtórkę,
Tak.
no i wszystko spełniłeś, więc powinieneś, bo pytałem się pracownika Wargamingu, do szóstego maja trzeba czekać na oficjalne te informacje. Powinieneś, znaczy na sto procent musisz, no jeżeli się tu nie pokażesz, to trzeba będzie walczyć o to. Prawdopodobnie być na topce tego konkursu, no chyba że ktoś ukrywa swój wynik i też tam zrobił bardzo dobrze, ale przypuszczalnie, tak na myślę dziewięćdziesiąt procent wygrałeś i to wygrałeś bardzo fajne nagrody, czyli Tankfest typa oraz kurteczkę.
Tak. I z tego zadowolony będę prawdopodobnie.
No,
Znaczy jestem dobrej myśli, no.
no trzeba, trzeba czekać, oczywiście nie ma się co napalać.
No wiadomo, no.
Jest minus dla Wargamingu tutaj ode mnie za to, że um, piszą, że y, strona zaktualizowano dwudziestego piątego kwietnia, ty rozegrałeś tą bitwę chyba dwudziestego drugiego kwietnia, a nie zostało to zaktualizowane, więc y, no minus w ogóle, że pokazują takie wyniki, bo ten kolega Antibiotok przypuszczalnie jest teraz strasznie zadowolony, bo myśli, że wygrał wyjazd, no bo jest tutaj już po konkursie, po dwudziestego szóstego kwietnia na liście na pierwszym miejscu. I, a tak się może okazać, że, znaczy no na pewno już wiemy, że nie będzie pierwszy, bo, bo ty jesteś lepszy. A może, może ktoś być jeszcze lepszy od ciebie, nie?
Tak, dokładnie.
W każdym bądź razie, jeżeli by się to tak skończyło, to jesteśmy wszyscy zadowoleni, ponieważ i ty, i kolega w czołgach lekkich, którego też postaram się zaprosić, Senpai dziewiętnaście, to Polak, oraz y, działo samobieżne y, Rafi trzydzieści, również Polak. Może się okazać, że wśród pięciu możliwości trzech Polaków wyjedzie do U K, dostanie kurtki i typa, ale jak się okaże, zobaczymy dopiero szóstego kwietnia, szóstego maja, y, o czym oczywiście Was poinformuję. I tyle w zasadzie. Dzięki, gratuluję i trzymam kciuki, żeby Wargaming nie dał dupy, nie?
No dziękuję, dziękuję.
Dzięki.
Dobra, no to trzymajcie się i do zobaczenia.
Do zobaczenia.